Hejka kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Maksio chciał, żebym pokazała wszystkim jego kalendarze adwentowe, prawda? Jakie tu masz kalendarze? Opowiesz?
O cukierkach.
O cukierkach? Z cukierkami, ze słodyczami, z kinderka.
Cukierkami. Kinderka.
Mhm, ale już mamy zrobić później zdjęcie, powiedziałeś, tak? No to już, yy, to już mama ułożyła, to, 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 to nie rusz. On chce tak, żebym mu fotografowała, żebym mu opowiadała o tym, także taki jest już mój mały youtuberek.
<laughs>
<laughs> Dalej mamy kalendarz Marvel Funko i tutaj mamy takie figurki, o, takie słodziaszne. Tu jest, kto to jest? No.
Pamiętam. Nie pamiętam.
Sfokusuj się. Groot!
A trudno.
No co ty? Groot w wydaniu świątecznym. Piękny. Co to mi się nie chce w ogóle wyostrzyć? O, jest piękny Groot. I kalendarz adwentowy z bajeczkami. Prawda? Codziennie jest inna bajka i też jest naprawdę świetny. Także takie Maksio ma tutaj pod choinką kalendarze. Codziennie będziemy sobie otwierać. Już otwarte kilka e, okienek i naprawdę e, jest frajda.
Pod choinką.
Lubisz otwierać kalendarze? Masz frajdę z tego? Oczywiście, że tak. Super, super e, frajda dla dziecka. Także my, e, moi drodzy, odzywamy się do Was e, później. Przyjdzie mi paczka z Sinsaya, niewielka, ale wreszcie skończę chyba ustawiać wszystkie dekoracje na R T V C i będzie koniec. O ile wszystko przyjdzie w Sinsaju, to różnie to bywa, nie? Nie nieuszkodzone, nieporwane, to będzie naprawdę <laughs> sukces i koniec dla mnie myślenia nad tą R T V-ką.
O.
To też Wam później pokażę. A Wy dajcie mi znać, czy kalendarze adwentowe kupujecie, czy też robicie może sobie, czy w ogóle praktykujecie tą, no nie wiem, czy tradycję, czy może u Was w domu to jest już jakaś tradycja. Dajcie znać. Właśnie idę do pracy i przyszłam się jeszcze poperfumować. I słuchajcie, dwa dni temu miałam tą samą koszulkę, którą teraz mam w pracy. Psikałam się właśnie tymi perfumami na odchodne i ona ciągle pachnie. Jak ją zakładałam, to sobie przypomniałam, że jeszcze się nie poperfumowałam dzisiaj, więc używam tych perfum i lecę do pracy, a Wam przypominam o kodzie rabatowym Kingas dwadzieścia. Macie dwadzieścia procent zniżki na perfumy paryskie. No, macie link w opisie, macie informacje w opisie. Także, moi drodzy, e, miłych zakupów. Jeżeli ktoś poszukuje właśnie perfum albo jakiegoś pomysłu na prezent, no to kłaniam się z super pomysłem. Dzień dobry, kochani, ja nie wzięłam okularów, ale daję. My już dalej kontynuujemy tego vloga.
Muszę odwrócić was. E, kolejnego dnia jest tak słonecznie, tak e, rzeźko i wkurza mnie strasznie ta kurtka, bo się co chwilę odczepia kaptur, ten misio. Idziemy na spacer, zaraz wam pokażę pana. Tutaj najpierw piękna pogoda. To jest chyba jedyne słońce, które ja lubię zimą, gdy jest delikatny mróz i piękny śnieg. Dzień dobry.
Aha.
Jesteś gotowy na spacer? Mrozu dużego nie, nie ma, ale jest naprawdę rzeźko, fajnie. I idziemy sobie e, się przejść. Chyba aż zdejmę ten kaptur, bo nie jest tak źle. Jakoś tak sobie źle ustawiłam w ogóle. Czekajcie chwilę. Jakoś tak źle sobie wcześniej ustawiłam tą, em, tą moją ramkę do...
Wiedź na ten gruby śnieg.
<laughs> ramkę, jak to się nazywa? No, ten pchacz.
Wiedź na ten gruby śnieg.
Nie wyjadę na grubego śniegu. Coś tak tata śnieżył, żebyśmy się tak bardzo nie utaptali.
Zrób dla mnie to.
No może z powrotem. Na razie się zmoczysz i nie...
Czekaj, muszę to zobaczyć tam.
Nie, jedziemy na razie.
No proszę.
Na razie jedziemy, później. Bo jak się ściapsiesz, to będziemy musieli do domu iść. Widzę, to są kretowiska właśnie. Jak na nie, jak są zamarznie...
A tam są piłki.
A, no tak, zapomniałam. Myślałam, że kretowiska. Jak na nie wdepniesz, na takie zmarznięte kretowisko, to naprawdę jest auć. Dobra, idziemy przez ten śnieg tu.
Bo ja tutaj z tatą szedłem.
No wiem.
Nie byłem.
Ale fajnie. Fajnie?
Tutaj jest śnieżnie bardzo.
Fajnie czy nie fajnie?
Fajnie.
Fajnie, a najfajniejsze to jest właśnie taki skrzący się mm, na słoneczku pięknie śnieg. Pewnie tego nie zobaczycie.
Mm.
Może w oddali. Ale jest to najpiękniejszy widok. Nie ruszaj rączkę. Maksiczku, zawsze ci mówię, że na początku jak idziemy,
O.
otrzep się teraz, to się nie mocz, bo będziemy musieli wrócić do domu, jak się cały ściurasz. Słyszysz? No to ręce na kolanka. I idziemy dalej. O, mogłam wam nagrać, jaki tu widok jest. Pokażesz się? <laughs> Idę chyba morsować. O, nagram. <laughs> W kąpielówkach pobieża. Idą do sauny, idą się kąpać. Człowiek tutaj wybrany w, ty, w tysiąc pięćset, co dziewięćset warstw. A oni chodzą z gołym tyłkiem po podwórzu.
Idźmy po ten gruby śnieg. Ten gruby śnieg jest najfajniejszy.
Gruby śnieg jest najfajniejszy.
To sobie potem wiem.
Powiem ci. Poczekaj, czy gruby śnieg jest najfajniejszy? Może jest.
Z perspektywy dziecka na pewno. Idziemy sobie dalej. Dajcie znać, jak tam wasza zima. Czy też taką macie? A my teraz chodzimy o różnych porach na spacery.
Bieg!
Raz rano, raz tak po południu już.
Można sobie bieg.
Bieg? Nie. Aż tak to chyba nie będziemy głupieć.
Będzie.
Matka w tych butach to ja się, wiesz co, trzymam się twojego, twoich sanek. <laughs> Bo się wykrz-, bo się wychrzandolę.
Ten
Także my idziemy dalej na spacer. Wracam, robię chłopakom kluchy leniwe.
kulki tu są.
Taka gruda śniegu odśnieżonego. E, robię chłopakom kluchy leniwe.
Tutaj są kulki.
Mhm. I co? I odzywam się do was później. Maksiu? Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Do zobaczenia później. Chcecie zobaczyć wariota? <laughs> No to macie. Ty siedź, ty siedź, jedziemy dalej. <laughs> Siedź, jedziemy dalej. A tu jest o. Szaleniec. Dzień dobry.
Dzień dobry. Polecam morsowanko. Zaraz skakuję do zimnej wody. Tam jest, zobacz. Jest lód jeszcze na wierzchu. Ale jeszcze póki co idę do sauny. Co, kochanie?
Zobaczę ten lód.
Lód?
Daj rękę, chodź.
O, zobacz, ile lodu jest.
Wiesz co, co ostatnio sobie przypomniał?
No.
Siedzi na dywanie, siedzi na dywanie i się uśmiechnął. I się...
No.
<laughs> Ja mówię, co sobie przypomniałem? Coś, coś takiego śmiesznego. A bawił się. A on tak, przypomniałem sobie, jak byliśmy w Grecji i wpadłem do wody w ubraniu. <laughs> Zobacz, pierdółka o czym myśli.
Idę, skarbuniu. Do, do tego.
No kurde, taki lód.
Co sobie przypomniał? Nie ruszaj! To jest, y, woda tutaj jest. Lód jest tylko tutaj z boku, wiesz?
To ten, ten bok.
Tu. No to co ty, on... Nie, <laughs> zmoczysz sobie bardzo rękawiczki. Idziemy, chodź, idziemy po... Bo, bo kosze musimy zabrać. Siup. Skakuj jeszcze. Skakuj jeszcze. A co? Co? Ha? Nie wiem, co nie gada. Kuku.
Jest, jest tylko, jest, dzień dobry, jest tylko dziewięćdziesiąt stopni.
Dzień dobry.
Su.
<laughs> A na dworzu jest...
To się wytnie. Właśnie, teraz właśnie wycięłam brzydkie słowo, także nie słyszeliście.
Nie, nie słuchajcie, ją bluźni jak szewc, szewc. To tatusiu.
Po mamusi.
Tat...
No, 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 Sławek, słuchaj.
Ej!
Chodź tu, Max. Uciekło mi dziecko. <laughs> Grasz w piłkę? Jingle bells. Z drzewa mi sypuje śnieg na głowę.
Dotrzemy po ten kosz, czy nie dotrzemy? Chodź. Chodź. Dziubolu mały. Słyszysz? Chodź. Bo trzeba kluchy robić. <laughs> Tak po drodze tysiąc pięćset, sto dziewięćset godzin innych zajęć w ogóle. Chodź, rybciu, idziemy. Jesus, dzieci, śnieg. Cierpliwości dla wszystkich matek. <laughs> Chodź. Ja już idę. A, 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 a. Skakuj. Skakuj. I tak, i tak będziesz musiał na nogach iść po, po ze mną po kosz.
Odświeżam sobie Odświeżam!
Siadaj, jedziemy. No. <gasps> dziesięć oddechów. Uspokoić się trzeba.
Potem gruby.
<laughs> Co?
Ten gruby.
Nie po tym grubym śniegu, tylko mówię ci, że idziemy po ten kosz. Wreszcie. No tak będzie stał u nas. A u nas kosz jest na samym końcu tam działki, trzeba trochę po niego zejść. Więc lecimy. Chodź, teraz, teraz sobie zejdź.
Okej.
I teraz idziemy na nogach. Pokazuję Wam, co przyszło mi z Sinsay na zakończenie tego vloga. Przyszedł mi ten domek, który ja już tutaj mam. A teraz jak mam włączone, to już Wam pokażę. Bardzo Wam polecam ten kanał doktora Bartka Kulczyńskiego. Bardzo wartościowe, mądre treści. Bardzo fajny kanał w taki przejrzysty sposób przekazywana wiedza medyczna, bardzo ciekawa wiedza medyczna, taka dostępna dla każdego. Myślę, że łatwo trafi do, po prostu do każdego. Czy ktokolwiek miał kiedykolwiek jakiś, um, jakiś, jakąś styczność z taką terminologią medyczną, czy nie, to naprawdę bardzo, bardzo fajnie tłumaczy i obala dużo takich mitów, to znaczy, może obala, w sensie, wiecie, w społeczeństwie istnieje dużo y, takich stereotypów, takich mitów typu kawa jest niezdrowa właśnie, y, czy nie rób tego albo rób to, to wtedy coś tam. Y, I on bardzo fajnie w niedługich filmikach, zobaczcie ten szesnaście minut, y, tłumaczy różne, y, różne sprawy. Tutaj akurat włączyłam sobie teraz i słucham o pasożytach w jelitach, bo bardzo w to wierzę i uważam, że jest to duży problem, z którym należy się rozprawić, jeżeli tylko poczujemy pewne objawy. I uważam, że w ogóle takie pasożyty, takie wiecie, różne robale, wszystkie, wszystkie tego typu świństwa należy co jakiś czas systematycznie u siebie wyplenić, o ile to się da zrobić. Ale wracam do Sinsaya. Tu mam jeden domek, tu mam teraz już dwa. Hop, siup. I stoją sobie i wypełniają R T V-kę wystarczająco dla nas. Zamówiłam te koteczku. E, tutaj również rękawiczki dla Jacka i trochę taka wtopa, ze względu, wiecie na co, że mm, jest ściągacz tylko z jednej strony rękawiczki, a z drugiej jest taka goła i jakby tutaj jest na niego dobra, ale tutaj jest dosyć luźna. Ale tak może do samochodu czy coś to będzie. Daj mi, oddaj mi, kochanie, bo muszę pokazać. Już. Już, już. I tu mam drugie rękawiczki, takie dla siebie, o, na spacer. Nawet z Maxem. Yy, takie z, z jakimś tutaj ściągaczem. I powiem Wam, że one są super. Są yy, w środku takie polarkowe, misiowe, więc Wam je serdecznie polecam. A tych Wam nie polecam, no już ujdzie, ale, ale nie, nie są godne polecenia moim zdaniem. Nie są warte tej ceny, chyba dwadzieścia pięć złotych normalnie kosztuje, jakoś taniej za nie zapłaciłam. A te, te były tańsze, kosztowały dziesięć złotych i są dużo lepsze. I mają taką tutaj jakby taki sweterek, coś takiego. Ale naprawdę są super. Za dziesięć złotych czy nawet za dwadzieścia to i tak jest rewelacja, bo w środku są mega, mega ciepłe. Nawet trzy dychy za nie bym dała, a za te, za te ym, jakiegoś piątaka. Bo nie dość, że są cienkie, fajne, że są tutaj takie antypoślizgowe i myślę, że można dzięki temu gdzieś tam na telefonie się coś tam posłużyć, ale no ta, ten ściągacz tutaj to jest jakiś mm, mistake, naprawdę. Dobra, trudno. Także ja... Mm, zobaczcie sobie jeszcze raz kanał, jak się nazywa. Myślę, że R T V-ka już jest gotowa. Dużo nie będę tutaj nabżdżać, bo jakoś nie mam w tym roku ochoty. To czasami mniej znaczy więcej, jest ok. Jest czerwony, jest spójny z czerwonym, z czerwonym. <laughs> O, i tylko jeszcze coś muszę wymyślić na te poduszki, bo jesteście jednogłośni w tym, żebym oddała czerwone poduszki na kanapę. Więc zaraz no, coś tutaj wymyślę. Ale to może w następnym vlogu. Także kochani, ja się z Wami już żegnam. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia pojutrze. Pa, pa! Maksiku!
I love.
I love you. Pa.